Dzień dobry moi kochani, witam Was na horoskopie weekendowym od dziewiątego do jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. jedenastego stycznia czeka nas piękna energia, brama jedenaście, trzy jedynki. jedenasty jedenasty był magicznym portalem w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Pamiętacie, nagrywałam o tym oddzielne wideo. I tutaj też właśnie na temat tego jedenastego stycznia nagram oddzielne wideo. Natomiast tutaj, na tym horoskopie weekendowym opowiem Wam o ogólnych energiach, które widzę. Natomiast później rozłożymy sobie karty dla każdego ze znaków zodiaku. Wylosujemy sobie po jednej karcie tarota, jednej karcie anielskiej dla każdego ze znaków zodiaku. Przede wszystkim, kochani, witam Was wszystkich serdecznie. Dziękuję wszystkim subskrybującym, dziękuję wszystkim wspierającym mój kanał. Zacznę od tego, że w ten weekend pracuję. Jeżeli chcecie skorzystać z czytań prywatnych, również Was zapraszam. Macie tutaj adres mailowy, natomiast jeżeli chcecie zamówić swoje czytania nagrane, zostawiam Wam w opisie pod filmem link do wideo, jak wyglądają czytania nagrane. Tam są odpowiedzi na każde pytania. Zadajecie sporo pytań w mailu, będzie mi łatwiej, jak zobaczycie, jak wygląda cały proces tworzenia, jakie rodzaje usług oferuję, jeżeli chodzi o czytania nagrane. Tak więc zaczynamy sobie od dziewiątego do jedenastego stycznia. Jak my zaczynamy? Zaczynamy, niektórzy zaczynają w energii e, księżyca, czyli tu jest coś ukryte, tu jest jakiś sekret, tu jest jakaś tajemnica. I teraz mamy przesłania kolektywne, więc do kogo z Was trafi, łapcie swój przekaz. Nie każdy zarezonuje z każdym. Może tu być pokazany znak raka i wskoczenie w coś nowego, albo jakaś propozycja od raka lub dla raka. Natomiast dla nas wszystkich widziałabym coś nowego, coś pozytywnego, czego jeszcze nie widzimy i tutaj od razu mi się kojarzy karta anielska. Ufaj i miej nadzieję, na horyzoncie pojawiło się coś pozytywnego, nowego, chociaż Ty jeszcze tego nie widzisz, chociaż Ty jeszcze tego nie dostrzegasz. To też jest bardzo dobry czas. Zajrzymy jeszcze do kart duszy, bo te też rozkładałam. To bardzo dobry czas na oczyszczanie. Tak więc jeżeli chodzi o oczyszczanie, zajrzyjcie to sobie do zakładki playlisty, tam macie materiały o oczyszczaniu. Materiały o oczyszczaniu znajdują się też w przestrzeni wsparcia, więc też zachęcam Was do uczestnictwa z nami w tej przygodzie w przestrzeni wsparcia dusz obudzonych Arbitrum. Oczyszczanie. Trzeba będzie się oczyścić i kiedy zapytamy, jaki jest najprostszy sposób na oczyszczanie, najprostszym też Wam teraz pokazywałam na live'ie na Instagramie. Jeżeli nie widzieliście, to zajrzyjcie, tam jest dodatkowy horoskop weekendowy.
Mówiłam o soli. O tym, że sól ma tak ogromne właściwości, jeżeli chodzi o te właściwości magiczne, mistyczne, ochronne przede wszystkim, więc picie wody z solą. Ja tutaj mam swój napój, mam do wody dosypaną sól. Ochrona energetyczna i oczyszczanie, palenie świec intencyjnych. Zajrzyjcie do zakładki dusza, tam też jest w playlistach sporo materiałów. Potrzeba odejścia lub chęć odejścia lub przeciążenie pewnymi sytuacjami, od których chcecie odejść w ten weekend. Widzę też, że niektórym no, nie przelewa się w finansach, są obawy o kwestie finansowe, jest strach o pieniądze, jest strach o finanse, no i komuś tych pieniędzy brakuje. Ktoś bardzo czeka na jakiś przelew i tutaj jakby do końca, um, do końca piątku, do końca dnia ktoś czeka na jakiś ważny przelew. Jest też trochę konkurencji, więc dla tych wszystkich, którzy pracujecie, bo tu jest pokazane dla osób, które pracują. Jest konkurencja w pracy, jest współzawodnictwo, jest nie do końca pozytywny kontakt pokazany z waszym, waszymi kolegami z pracy, z waszymi współpracownikami, jeżeli macie własne działalności. Dla innych jest spotkanie towarzyskie, jest trójka kielichów, więc zaproszenia na spotkania towarzyskie, zabawy, imprezy, celebracja, wyjścia, koncerty, super. I też spontaniczne propozycje się pojawią. Zobaczymy, dla jakiego znaku to wyjdzie. Może być dla trygonu powietrza, dla bliźniąt wagi lub wodnika. Rycerz mieczy. On mówi o zaproszeniu, on mówi o szybkiej, spontanicznej propozycji. Mówi też o wielu opcjach, które warto rozważyć, czyli jeżeli na przykład myśleliście, że macie jedno rozwiązanie z jakiejś sytuacji, czy skupialiście się tylko i wyłącznie na jednym rozwiązaniu jakiejś sytuacji, to może Wam wpaść taki właśnie pomysł rozwiązania tego, co Wam spędzało sen z powiek. Kuszenie, karta diabła lub znak koziorożca, więc albo koziorożec, albo kuszenie dla kobiety. Byk, panna, koziorożec. Pokusa, kuszenie, kłamstwo, manipulacja i tu to wszystko wychodzi na jaw. Jest też pokazany mężczyzna, rak, rybki, skorpion i tutaj energetyczne kładzenie kłód pod nogi. Do kogo to miało trafić? Albo dla tego mężczyzny. Rak, ryby, skorpion lub od tego mężczyzny. Zajrzyjmy, kochani, do waszych znaków zodiaku. Zaczniemy sobie od znaku barana. Co dla barana w weekend od dziewiątego do jedenastego stycznia. Co dla Was, drogie baranki? Jest konflikt, jest ostra wymiana zdania, jest sprzeczka, nerwowa atmosfera, podniesiony głos. Tutaj zdecydowanie możecie, możecie, drogie baranki, też mieć do czynienia z trygonem ognia, baranem, lwem, strzelcem. Zobaczymy sobie kolejną kartę dla baranków i ludzie, którzy są negatywni. Ludzie, którzy kradną Wam czas, energię, ludzie, którzy zajmują Wam przestrzeń albo po prostu chcą wejść do Waszego życia, są natrętni, dzwonią, chcą się umówić, chcą się spotkać. Są też pokazani ludzie, przez których baranki mogą mieć, przez których baranki mogą mieć no, nieprzyjemności, nieprzyjemności w pracy, plotki, plotkarze. Uważajcie na takie osoby, a zobaczymy, co powiedzą dla baranka anioły. To też jest tarot anielski oczywiście, ale zobaczymy, co powiedzą anioły. Aurora. Wznosisz się w tej chwili wysoko, co może przestraszyć innych. Jednak nie obniżaj swoich lotów. Wkrótce inni odważą się pójść w Twoim kierunku. Wibrujecie wyżej, chcecie być poza płótniami, waśniami, poza czymś. No i pewne towarzystwo trzeba odstawić. Pewne towarzystwo już z Wami nie rezonuje. W pewnym towarzystwie się nie widzicie yy, i nie chcecie spędzić być może tego weekendu w tym towarzystwie. Ściskam Was, kochane baranki. Przejdźmy sobie teraz do zodiakalnych lwów. Zobaczmy, co na weekend od dziewiątego do jedenastego stycznia dla zodiakalnych dwóch lwów. Od razu dwie wyciągniemy. Zwycięstwo. No, brawo, kochany lwie. Aplauz, może scena, może jakieś gratulacje, wygrana, podwyżka, korzystna bardzo wiadomość, wygrana jakiejś sytuacji, jest na waszym, jest po waszemu, może wygrana jakichś pieniędzy, bo w tematach finansowych też lew ma dodatkowy przypływ finansów. Może być tu zaciągnięcie kredytu dla lwów i pozytywna decyzja kredytowa. Może być spłacenie długu, może być odszkodowanie, może być jakieś świadczenie przyznane. Alimenty mogą zostać przysłane, dosłane, ustalone, ale też wszelkiego rodzaju dofinansowania, dotacje innowacyjne takie. No i awanse, awans, nagroda, stypendium, więc pięknie dla Was pokazany jest ten weekend. Natomiast anioły też mówią, że dla niektórych warunki nie są sprzyjające do podjęcia jakiejś ważnej decyzji. Poczekaj albo rozważ inne opcje. Poproś anioły o pomoc i wskazówkę. Najlepiej na głos.
Najlepiej na głos, moi kochani. Ściskam wszystkie zodiakalne lwy i przechodzimy sobie teraz do strzelców. Co na ten weekend? Dla strzelców dziewiątego jedenastego stycznia. No pięknie się zapowiada zawodowo, bardzo ładnie. No prywatnie opuszczacie dom, wyjeżdżacie, <clears throat> wychodzicie gdzieś. Dokąd wy wychodzicie? Skąd wracacie i kogo opuszczacie? Może, może strzelcy opuszczają na trochę dom, może wyjeżdżają, może mają podróż służbową, może po prostu wychodzą z domu, mają wolne, mają wyjście. Ale tu jest super karta na tematy zawodowe, pracowe, finansowe, dostrzeżenie waszego talentu, dostrzeżenie waszego daru, wyjątkowy zakup, może być kupno domu, sprzedaż domu, wynajem nieruchomości, kupno samochodu, może być negocjacja leasingu, może być przyznanie jakiegoś wyższego stanowiska w pracy, zwiastun przyznania wyższego stanowiska, jakiś super kontrakt. Jeżeli oczywiście prowadzicie własne działalności gospodarcze. Świetnie, naprawdę świetnie. Jakieś dodatkowe pieniądze, jakaś dieta za wyjazd dla strzelca. I Iwon. Imię Iwona może będzie miało znaczenie dla Was. Wyjątko-, masz wyjątkowy dar kontaktowania się ze zwierzętami. Nad Twoimi zwierzętami na ziemi i w niebie czuwają anioły, więc jeżeli strzelce straciły zwierzątko, gdzieś tutaj odczuwacie tęsknotę. Jeżeli strzelce mają zwierzę, zaobserwujcie, w jaki sposób zachowują się zwierzęta. Zwierzęta bardzo mocno czują. Czują inaczej niż my, więc może ktoś przychodzi do Was do domu i szybko ten dom opuszcza, bo um, no, będziecie mieli taki przekaz nawet dla jednej osoby, że zwierzę gdzieś wyczuje zagrożenie. To ciekawe. Ściskam Was i przechodzimy sobie do trygonu ziemi, do byczków. Co dla byków na weekend od dziewiątego do jedenastego stycznia? Zobaczmy. Królowa ognia, kobieta, baran, lew, strzelec może mieć znaczenie dla byczka. Albo to ty, kochany byku, masz tyle siły, mocy osobistej, witalności, energii, powera, przypływ zdrowia, przypływ mocy, ale słuchajcie, lwica jakaś to też na pewno dla Was. Kobieta, baran, lew, strzelec, ale silnie lew tutaj czuje, pomoże. Jest też energia działania, pasji, kreatywności, nieumniejszania sobie, poczucia bycia pięknym, poczucia pewności siebie, może jakieś zakupy. I tutaj nowy design, nowy look, przepraszam, nie design dla kobiety byk, ale super pokazane siła, ale też potraficie te, coś odmówić. Coś byk potrafi w ten weekend odmówić i bardzo się z tego powodu cieszy.
I coś nowego, pięknego przychodzi. Tego się nie spodziewacie, moi drodzy. O tym mówi Krystal. Ufaj i miej nadzieję. Na horyzoncie pojawiło się coś nowego i pozytywnego, chociaż ty jeszcze tego nie dostrzegasz, więc byczki nie widzą czegoś, co dotrze do Was w weekend i zaskoczy Was. Będzie to nowe i bardzo pozytywne. Super! Zobaczymy, co u zodiakalnych panien. Ja mam księżyc w pannie, więc też w pełni panną się czuję. Zobaczmy, co dla nas. Sprawiedliwość, znak wagi może mieć znaczenie. Instytucje porządku publicznego, urzędy, przetargi, negocjacje, notariusz, prawnik, radca prawny, spotkania w jakichś urzędach, bankach. Co wy, kochane panny, załatwiacie? Też sprawiedliwość mówi o sądzie i na przykład rozwodzie, podziale majątku, przyznaniu jakiegoś kontraktu, przetargu, oferty. I tutaj panna jest mocno zmęczona, jest mocno zmęczona, chce odpocząć po takim intensywnym czasie starania się o coś zawodowo, ale też macie potrzebę wyjazdu na wakacje i coś Was blokuje. Na te wakacje nie możecie jechać z przyczyn różnych dla każdego. Zmęczenie psychiczne, zmęczenie fizyczne. Joga jest pięknie tu pokazana. Zobaczcie, moje drogie panny, pięknie pokazana joga. No ale ona chce ćwiczyć jogę, bo jest tak już zmęczona fizycznie i psychicznie. Więc możecie czuć synchroniczne zmęczenie w ten weekend. Zobaczmy, co powiedzą dla Was anioły. Anioł Brigitte mówi o tym, żeby zachować ostrożność, przyjrzeć się dokumentom, które podpisujecie, przyjrzeć się mailom, zajrzeć do spamu, być ostrożnym w rozmowach, być takim zachowawczym, nie mówić za dużo od siebie i nie zapesz, żeby ktoś Wam nie zapeszył czegoś, żebyście czymś się nie pochwalili i nie podzielili skóry na niedźwiedziu. Tak bym to ujęła. Ściskam Was i przechodzimy sobie do zodiakalnych koziorożców. Co na ten weekend dla koziorożców? Czy są jakieś zniewolone koziorożce? Planowanie, logika, zaangażowanie. Mężczyzna spod znaku również waszego byka, panny, koziorożca. Też koziorożec, ale może być byk i panna jeszcze pokazany. Który coś planuje, który planuje z wami randkę, który, który planuje z wami spotkanie, to do pań koziorożec i odwołuje, i znika, i ghostuje.
To mógł być przekaz dla jednej osoby. Jest też znak ryb, ważny, i planowanie z rybą, to dla innych. I tu te plany się udadzą, pięknie są pokazane. Natomiast też planowaliście coś na ten weekend i plany mogą się dla koziorożców zmienić. Poczekacie na idealny moment, coś musicie przesunąć, na coś musicie poczekać. Tu jest potrzeba cierpliwości, poprzesuwane plany, ale też przebudzenie. Ktoś może koziorożcowi odwołał spotkanie i koziorożec dostrzegł i dojrzał, że to, co przedstawił, argumentację odwołania spotkania, to była ściema. To było coś nie takiego. Zaczynacie też widzieć rzeczy w całkiem innym świetle. Im bardziej w las, tym więcej drzew, więc tu dużo więcej jest Wam pokazywane, jak na przykład coś spisujecie, robicie biznesplan, robicie jakieś notatki, też słyszę dla kogoś. Czas zdobywania wiedzy, no właśnie, uczenia się, bycia uczniem, notowania, zapisywania, podsumowania i to może Wam da to przebudzenie, ale też nauka w ten weekend. Dla koziorożca będzie ważna. Uczcie się, kochani. Super. Zobaczmy sobie teraz trygon wody, raczki. Co dla raków na ten weekend? Raczki też planują. Co raki planują i z kim planują? Wyjazd planują? Czy planują odejść od kogoś, czy od czegoś? Albo raczek, od raczka ktoś planuje odejść, albo już się rozeszliście i cały czas, albo po rozstaniu jesteście i robicie plan na siebie. Albo plany idą nie tak, jak byście chcieli i wracacie do przeszłości w myślach i przeszłość powraca. E, uważajcie na to, żeby nie być takimi zdezmotywowanymi, zdemotywowanymi. Czyli coś się nie udaje, coś idzie nie tak, spróbujcie jeszcze raz i spróbujcie jeszcze raz. Nie zamykajcie się w swojej skorupce. E, uwaga też na osoby z przeszłości, bo mogą wracać, dzwonić, pisać. Wybaczenie tu jest potrzebne w jakiejś relacji. A tutaj plan, logika, dyscyplina, zaangażowanie, mężczyzna, byk, panna lub koziorożec, panna. Chciałam wyciągnąć jeszcze jedną dla raczków. Panna. Potrzeba wycofania się. Ktoś planuje tutaj wycofać się z jakiejś relacji. I tu może jest ogłoszone przy tej piątce. Zobaczmy, zobaczmy, co rakom chcą przekazać anioły. Azur. Twoje pragnienia spełnią się w najbliższej przyszłości. Miej wiarę i bądź cierpliwy. Nie próbuj na siłę urzeczywistnić spełnienia Twoich marzeń. Nic na siłę, na spokojnie, cierpliwość. Zobaczmy co u rybek na ten weekend. Rybki, rybeczki. Weekend od dziewiątego do jedenastego E, wow, ależ wypadła stycznia. Kto tu z taką zadymą przychodzi? Obrona swojego zdania, obrona swojej pozycji, obrona pozycji może osoby słabszej, może praw zwierząt, może dziecka, może swojej pracy. A tu jest zakończenie, całkowite zakończenie. Rybki się bronią przed kimś, z kim zakończyły relacje. Dla jednego. Dla innych postanowicie całkowicie zakończyć relację, ogłosić to i tu jest dym. Jakaś współpraca odchodzi od kogoś, no albo uwalniacie też, uwalniacie też, słuchajcie, takie napięcie, taką spinę, taki stres i to wam schodzi, to wam odchodzi. Ja zobaczę jeszcze jedną dla rybeczek. Nie no, uwalniacie się od czegoś lub kogoś. Jedni mogą wyjeżdżać, inni mogą wychodzić z relacji, trzeci mogą trzasnąć drzwiami po jakiejś kłótni. Tu jest dziesiątka mieczy. Całkowite zakończenie, całkowite odejście, rozejście, zamknięcie, pogodzenie się, zakończenie przede wszystkim sytuacji melodramatycznych. Może nałogu, może któraś z rybek postanowi rzucić alkohol, papierosy, cokolwiek. Definitywny koniec. To ciekawe. Ale też z jednej strony smutek to przynosi rybce, taką melancholię, stagnację. Też jak gdzieś widziałam koniec ryb, rybki i koziorożca. Nie wiem, czy to Was też dotyczy, ale coś tutaj czuję. I tu zwłaszcza, jeżeli ktoś miał problem z alkoholem. Archanioł Michał, jestem przy Tobie i daję Ci odwagę, żebyś zmienił swoje życie, żebyś coś zakończył, odciął i poszedł, poszła w nową stronę. I tego Wam życzę. Ściskam Was i idziemy do zodiakalnych skorpionów. Co dla skorpionków na ten weekend, dziewiątego jedenastego stycznia? Mm, gwiazda. Gwiazda, może wodnik ma znaczenie, albo kobieta bliźnięta, waga wodnik, albo macie ascendent lub księżyc w tych znakach. No, słuchajcie, dla skorpiona jest kobieta, bliźnięta, waga wodnik. Dla mężczyzn tu jest gwiazda. Spotkanie z kobietą, która jest dla Was ważna, która Wam się podoba, to dla mężczyzn, a dla kobiet odcinają się panie skorpionice od tego, co nie służy, ale z taką lekkością, z takim, wiecie, spokojem. Okej, puszczam, odpuszczam, zostawiam, nie odbieram telefonu. W ogóle wyłączam telefon, wyłączam dźwięki, wyłączam, włączam sobie muzykę, odcinam się, skupiam się na pracy.
E, idę pobiegać, idę na siłownię, idę pomedytować, idę posłuchać podcastu, idę na spacer, ale się odcinam i nie gadam przez telefon. Nie łapię, nie przyjmuję tych przekazów negatywności. A tutaj macie może zmianę fryzury, może pójście do fryzjera, może zmianę jakiś zabieg medycyny na przykład, z medycyny estetycznej, albo e, też ubieracie się gdzieś pięknie, wychodzicie i zbieracie szereg komplementów dla pań skorpionic. Pięknie, bądźcie w tej energii gwiazdy, to też jest randka udana dla singli. Super. A dla stałych związków światełko w tunelu. Zobaczmy, co Wam powiedzą anioły. I znowu, e, tutaj skorpiony chcą na siłę wymusić coś. Nie wymuszaj na siłę urzeczywistnienia swoich pragnień. Poczekaj, zaczekaj, drogi skorpionie. Rzeczy się dzieją. Cierpliwości. Ściskam Was i przechodzimy sobie teraz do ostatniego już trygonu, trygonu powietrza bliźniąt. Do bliźniąt jakaś propozycja nadciąga. Spontaniczna, nieoczekiwana propozycja. Może być też mężczyzna, bliźnięta, waga, wodnik otrzymuje, albo od takiego mężczyzny, e, bliźnięta otrzymują propozycję. A co Was tak więzi, kochane bliźniaki? Ósemka mieczy. Utknięcie, poczucie niemożności ruszenia do przodu. Co Was tak blokuje? Co Was tak blokuje, kochani? osiem lat do tyłu może miało znaczenie, dwa tysiące siedemnasty rok. Ktoś jest zablokowany od bardzo długiego czasu. Macie lęk przed działaniem, troszkę się boicie wyjść ze strefy komfortu <clears throat> i boicie się czegoś uwolnić, boicie się czegoś puścić, boicie się coś całkowicie zakończyć. Karta śmierci, uwolnienia, zakończenia. No i ktoś nawet na jakiś pogrzeb się może wybierać, też poczułam. Zobaczmy, co anioły powiedzą dla Was, drogie bliźnięta. Rachel, przyciągasz dobrobyt, obfitość finansową, przyciągasz klientów, masz dobry weekend finansowo, drogi bliźniaku, wspaniale. Przypływ finansowy. Zobaczmy sobie teraz, co dla mm, wag, co dla waguni. Nauka, uczenie się, poszerzanie wiedzy, warsztat, szkolenie. Um, młodszy człowiek spod znaku ziemskiego, byka, panny lub koziorożca może mieć znaczenie. Studentka i znowu mężczyzna, byk, panna, koziorożec i dziewczyna, byk, panna, koziorożec. Czy mówią Wam oni coś?
Ona się uczy, ona poszerza wiedzę, ona się szkoli, ona bierze udział w jakimś kursie, zapisuje się na studia, zapisuje się na warsztat, postanowi robić certyfikat, postanawia poczytać książkę, dokształcić się, coś w zeszycie napisać, ale też stażystka może mieć znaczenie i mężczyzna, który jest pracodawcą i to może trafić do jednego. Mężczyzna, który jest pracodawcą, kobieta pracuje z mężczyzną i mężczyzna może ze stażystką gdzieś flirtować. To uwaga. Planowanie. Planowanie długoterminowe, więc coś planujecie, może planujecie otworzyć własny biznes, może planujecie iść na studia, może planujecie nawiązać jakiś kontrakt z mężczyzną, bykiem, panną, koziorożcem. Ale ta karta też mówi o dobrych sytuacjach związanych z pracodawcą. Super układy waga ma z pracodawcą. I dobrze stoi finansowo waga. I zwycięża coś, wygrywa, omega, zwycięstwo. Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki. A tak naprawdę jest coś wygrane. Cudownie. Zobaczmy, co dla wodników na ten weekend. Zwycięstwo zawodowe. W ogóle to jest karta sukcesu, cieszenia się życiem. Może być awans, może być nagroda, może być przelew jakiś dodatkowy, może być podwyżka, może być przeniesienie na wyższe stanowisko. Wszystko może być, a jeszcze koło fortuny. W ten weekend się może dużo wydarzyć, dużo zmienić. Coś możecie wygrać, kochane wodniki. Na loterii? Może. Może, bo dwie karty wygranej. Wpiszcie w komentarzu słowo wygrana, jeżeli do Was to mocno trafia i z Wami rezonuje. Ale też ruch, możecie wyjeżdżać, autostrady, ruch, podróż, krótka podróż, nieoczekiwane zmiany. Zmieniacie całkowicie plany spontanicznie. Jest zmiana planów i pozytyw. Super sprzedaż, super handel, kupno, podróż też krótka. Może jedziecie coś kupić, sprzedać, może klient z drogi jakiś do Was jedzie. Możecie też, no powiem szczerze, z tą kartą naprawdę dużo spraw możecie załatwić w ten weekend. Ten weekend jest absolutnie Wasz, moje drogie wodniki. Ściskam wszystkie znaki zodiaku, chyba, chyba były wszystkie. Myślę, że tak. Życzę Wam pięknego weekendu. Zapraszam Was na czytania prywatne. Link z moimi usługami, zobaczcie sobie film wideo, jak to wygląda. No i co? Życzę Wam pięknego weekendu, prowadzenia anielskiego. Życzę Wam dużo uśmiechu, dużo zdrówka i samych pięknych, wspaniałych, pozytywnych rzeczy w ten weekend.